Cześć, tu Wilku, witam Was bardzo serdecznie w 19. odcinku mojej serii Zagrajmy w Football Manager 2013. Jak już widzicie, gramy tym razem wyjazdowy mecz z Szachtarem Donieck. Jest to mecz pierwszej kolejki Ligi Mistrzów. Tak jak zwykle pokażę Wam tutaj, co się działo przez ten czas od ostatniego meczu. Tak więc zerknijmy sobie na to. Oczywiście, nie wiem, czy to pokazywałem już. Mamy tutaj raport, no niestety Kel odniósł kontuzję, nie zagra przez 2 tygodnie od tego momentu, gdy tę wiadomość dostaliśmy, czyli od 15 września. Także Piszczek miał problem, ale już właściwie jest na dobrą sprawę zdrowy, jednak od razu mówię, w meczu z Szachtarem no nie zagra w pierwszym składzie, tak więc on jeszcze troszeczkę musi dojść do siebie, żeby dojść do pełnej sprawności. No tutaj oczywiście jakieś różne raporty, raport też o drużynie Szachtara Donieck. Tak więc tak to wygląda. Piłkarzem tygodnia o dziwo został kolejny gracz VfL Wolfsburg. Ostatnio był to Olić. No oczywiście w pierwszej kolejce to Reus został wybrany najlepszym graczem. No tutaj oczywiście decyduje średnia ocen, a także Lewandowski został doceniony, jak widzicie. Kolejny raz nasz gracz znalazł się w 11 tygodnia. Tak to tutaj wygląda, kibice tam szaleją, chcą kupować te bilety i tak dalej. I co ciekawe, tutaj Szachtar w tym meczu będzie faworytem. No nie wiem, czy tutaj tak faktycznie jest, no ale tak zostało tutaj ocenione. W każdym razie tego Jonssona nawet sobie oglądałem. On, jak widzicie, nawet byłby do kupienia za całkiem niewielkie pieniądze, patrząc na jego wartość, bo jego wartość jest taka, a tam była jedynie tam, nie wiem, około milion przebicia był. No ale jego potencjał nie jest jakiś ogromny, on w tej drużynie, no nawet chyba nie byłby rezerwowym, prawdę powiedziawszy. Tak więc no nie warto go ściągać, może to po prostu jednorazowy wybryk taki, że tutaj zagrał super mecz po prostu w tej kolejce, no nie wiem, nie wiem. A może nasz scout się myli, także no nigdy nie wiadomo. Zerknijmy sobie tylko na wyniki tych meczów wtorkowych pierwszej kolejki. Tutaj chciałem zwrócić uwagę na jedną niespodziankę. Zenit Sankt Petersburg wygrał aż 3-0 z Realem Madryt. No tak więc naprawdę, naprawdę pogrom. Ale przejdźmy już do składów. Te składy tak wyglądają. Na bramce Weidenfeller, na prawej obronie Sebastian Boenisch, który oczywiście zastępuje Piszczka, który tutaj, jak widzicie, sobie przesiaduje, będzie sobie siedział na ławce podczas tego meczu. Na środku Hummels Subotic, po lewej Schmelzer, na pozycjach defensywnych pomocników Bender i Mijajlowicz, z prawej strony na skrzydle Błaszczykowski, na środku Reus i na lewym skrzydle będzie biegał Grosskreutz, na szpicy oczywiście nasz Robert Lewandowski. Na ławce rezerwowych mamy Langeraka, Piszczka, Götze, Bittencourta, Perisicia, Gündogana i Santanę. Tak więc tak to wygląda, nawet jeśli chodzi o tę ławkę, to zbyt wielkiego wyboru nie miałem, jak widzicie. No dwóch graczy no, nie zostało zgłoszonych w ogóle. A też, co istotne, no dwóch graczy ma kontuzję niestety.
Tak więc są to właśnie Kirsi i Kel. No i akurat są to niestety gracze tacy, którzy pewnie by grali, bo Kirś zastąpiłby, myślę, na tej prawej Piszczka. No ale dobra, zobaczymy, może Benisz sobie poradzi w tym meczu. No niestety nie jest on tutaj ograny, trochę mu brakuje ogrania, nie grał w tych meczach, w tym sezonie zagrał w jednym meczu, grał trochę dla drugiej drużyny, dla drugiego zespołu, no ale wyboru za bardzo nie mam niestety. Tak więc taki składzik właśnie wybrałem. No zobaczymy, przejdźmy już do tego meczu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No myślę, że nie można lekceważyć drużyny Szachtara Donieck. To jest naprawdę silny zespół. Ja może zmienię trochę strategię, bo w sumie jaką taktyką tutaj już mieliśmy, to pokazane nie było jeszcze pokazane, jaką taktyką będzie grał Szachtar Donieck. No oni także mają, no nieciekawe tutaj braki, jeśli chodzi o zawodników, mają kontuzję Czygryński i Piatow, tak więc też nie zagrają swoim najmocniejszym składem. Zagramy na przewagę liczebną. <coughs> Tutaj w tym meczu, no myślę, że to nie będzie takie łatwe. Ciężki wyjazd, trudny teren. Także coś warto zmienić, myślę. No widzicie, zawodnicy nie najgorsi, Eduardo, Srna, Rakicki. No to są gracze, których za bardzo przedstawiać nie trzeba. No jeszcze dochodzą do tego ten Czygryński i Piatow, no to są świetni zawodnicy, no niestety, <laughs> no w sumie dla nas dobrze, że w tym meczu nie grają. Tradycyjnie jak ostatnio Buwacz tutaj postara się zmobilizować zawodników. No niestety, miałem problemy techniczne i mecz się nie nagrał, tak więc zobaczycie pomeczowy raport z tego spotkania. Postaram się go jakoś skomentować. Już widzicie, jakim wynikiem się ono skończyło, tak więc bardzo dobry to jest wynik. No ale myślę, że nie było łatwo. Szachtar też miał swoje sytuacje w tym spotkaniu. Tutaj mamy jedną z nich. Ale szybko też kontra poszła i tak właśnie pada pierwsza bramka, Lewandowski zdobywa ją i mamy 1-0. Tu jeszcze Weinfer bardzo dobrze sobie poradził, ale nie trzeba było czekać długo tak naprawdę, bo już po chwili, co zaraz zobaczycie, pada bramka dla Szachtara Donieck. Dewicz zdaje się jej zdobywcą, ale też po jakiejś chwili Lewandowski strzela swoją drugą bramkę. Tutaj atakował Szachtar, więc także miał jakieś sytuacje. No ale to Lewandowski strzela gole. Już trzecia bramka, hat-trick tego zawodnika, tak więc no fantastycznie, naprawdę fantastycznie w tym meczu gra. Tutaj czerwona kartka dla jednego z graczy Szachtara. Też mieli trudno, grali w dziesiątkę przez długą, długą część spotkania. Widzicie, już koło 50 minuty tę czerwoną kartkę dostali, a tutaj kolejna sytuacja dla Borussii.
Ładnie naprawdę te ataki wyglądały, dobrze rozgrywali piłkę nasi gracze, ale akurat tutaj strata i William przed kolejną szansą i Weidenfeller tutaj wyśmienicie broni. A teraz z kolei przechwyt naszych obrońców i tutaj akcja Borussii. Reus po prostu wypełnia formalność. Tak pada czwarty gol. A tutaj fantastyczna akcja Polaków. Tam była akcja Benisza, który zagrał do Błaszczykowskiego, ten do Lewandowskiego. No i Polak ma już 4 bramki na koncie w tym spotkaniu. Tak więc tak zakończyło się to spotkanie. Naprawdę fantastyczny wynik na rozpoczęcie tych rozgrywek Ligi Mistrzów. Naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Tutaj macie oceny. Tutaj statystyki jakieś. Weszli Götze, Bittencourt i Gundogan w tym meczu. No i krótki przegląd wiadomości. 1 milion euro za ten mecz. Młodzieżówka moja przegrała z Fenerbahce, drugim zespołem Fenerbahce. No tutaj wiadomo, Lewandowski, fantastyczny mecz, tutaj ciężko się zgodzić. Ciężko się nie zgodzić. Konferencje prasowe różnorakie, tam brałem w nich udział oczywiście. Tak wygląda natomiast sytuacja, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Takie wyniki były w tej kolejce w meczach środowych. No duża niespodzianka, myślę, to jednak dwie niespodzianki właściwie. Porażka Juventusu z Montpellier i Manchester United z Ajaxem Amsterdam. Tak więc to już wszystko w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnego. Filmik dla Was robił Wilku. Cześć!